Witam, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Inforojek. Standardowo dzisiaj przegląd prasy, kanały kreatywne, specjalna e, akcja oraz moje plany na weekend. E, kochani, więc tak, zacznijmy sobie od początku, standardowo od mojego bloga. Zgrajmy się na serwisie gameplay kropka p l w ramach gry online kropka p l, pięćdziesiąty trzeci już odcinek mojego cyklu Rojo Point of View. Tym razem pragnę zaprosić Was do lektury materiału stricte opiewającego właśnie na rozmyślania ludologiczne. Znajdziecie w nim coś, co powiedzmy udało mi się wymyśleć, tak Rojo stworzył. Nie jest to pierwsza tego typu kwestia, pewne zjawisko naukowe, mianowicie gamingowy zmysł adaptacyjny G Z A. Co to dokładnie jest i dlaczego tak często przychodzi nam to tak łatwo, a tak rzadko zdajemy sobie z tego sprawę, że tak naprawdę dochodzi do tego podczas gry w różne tytuły. Zapraszam do lektury, weźcie udział w dyskusji, napiszcie, co sądzicie. Tyle jeśli chodzi o mój blog. Oczywiście standardowo w dniu jutrzejszym w ramach Dziennika Zachodniego i dodatku rodzinnego znajdziecie kolejną mini recenzję. Co tym razem? Tym razem e, Ski Region Simulator e, w dwa tysiące dwunastym, kurort narciarski. Znajdziecie tam właśnie mini recenzję tego e, interesującego tytułu, interesującego szczególnie dla osób lubujących się w nieskomplikowanych strategiach e, czasu, strategiach ekonomicznych, powiedzmy, podkręconych elementem zręcznościowym, właśnie pewną symulacją. Także jeśli macie ochotę zobaczyć, poczytać Roja niekoniecznie na ekranie monitora, ale ym, trzymając w dłoniach gazetę, zapraszam serdecznie do lektury. Tyle jeśli chodzi o podsumowanie przeglądu tygodnia w tym tygodniu. Przechodzimy zgrabnie do proponowanych kanałów. Zacznijmy sobie od kanału Exterminator, razem przez Zgliszcza. Czym urzekł mnie ten kanał? Tym, co zawsze. Mianowicie mamy gameplaye gier różnych z naciskiem na Dotę dwójkę, na Warcrafta trójeczkę, Gumboya, ale przede wszystkim bardzo ciekawe, interesujące ze względu na, z, biorąc pod uwagę to, że sam interesuję się właśnie tego typu zagadnieniami, ludologią, podcasty, Apogeum Nicości. Bardzo ciekawe rozkminy, interesujący, wciągający przekaz i przede wszystkim zawartość, czyli coś dla odmurzenia i coś dla przymurzenia, jeśli można tak powiedzieć. Serdecznie polecam. ExterminatorX ląduje dla Was. Polecam.
Kolejny kanał, kanał, który mnie kompletnie zmiażdżył. To jest chłopaczek, jak sami widzicie, no nie jest to stary facet, tylko ktoś naprawdę y, młody. Y, to jest niesamowite, ja strasznie lubię wspierać właśnie tego typu talenty, gdzie osoba sprawia wrażenie, że nie będzie w stanie powiedzieć niczego ciekawego, przede wszystkim niczego ze składnią, a gościu jak na swój wiek wypowiada się przeinteligentnie, fantastycznie buduje zdania, ale nieważna w tym momencie jest, powiedzmy, otoczka, opakowanie, ale zawartość, przekaz, clue, jak się to mówi. Naprawdę coś niesamowitego. To będzie kiedyś świetny vloger, tak mi się wydaje. Przesłuchajcie, nawet nie polecam konkretnego materiału, pacnijcie sobie byle jaki i na pewno powinniście być usatysfakcjonowani i nie powinniście żałować, że odwiedziliście ten kanał. Kacperos specjalnie dla Was od Roja. Trzeci i ostatni kanał to <clears throat> kanał Szwagra, dokładnie tak, kanał mojego szwagra. Ja go nie polecałem wcześniej, tak samo nie polecam na razie kanału z perli swojej żony, albowiem tu nie chodzi o to, że jesteśmy rodzinną i rodziną i, i, i po prostu, że tak powiem, po znajomości coś polecam. Ja polecam coś dobrego, coś, co na, zasługuje na moje polecenie i takim właśnie stał się, nie był takim od początku, takim właśnie stał się kanał e, Pereła, czyli mojego szwagra. Co tu znajdziecie? E, Skyrima, Call of Duty Modern Warfare trzy, ale już teraz mogę wam powiedzieć, że mój drogi szwagier zamierza porządnie przyatakować nie tylko e, YouTube'a na gruncie gameplayowym, ale również na gruncie vlogowym, także będzie gaming, będzie vlog, kanał się rozwija i zamierzam mu na tym etapie właśnie pomóc swoimi możliwościami. Także zapraszam Was serdecznie. Tam nie będą tylko jego osobiste, że tak powiem, autorskie materiały, również będą materiały wspólne pokroju właśnie w, grania z rodziną, z fanami i nie tylko. Także jeśli lubicie soczyste R P G, jeśli lubicie krwiste F P S-y, to jest kanał dla Was. Ostatnia kwestia to bardzo sympatyczna, bardzo fajna, ciepła akcja mająca na celu pomóc Oliwii Jaworskiej, jak i Mikołajowi Janeczko. Są to niestety osoby, które cierpią między innymi na mukowiscydozę. I o co chodzi? Niewiele trzeba, żeby pomóc. Tak często w życiu bywa, że nie zdajemy sobie sprawy, jak łatwo komuś bardzo pomóc. Mianowicie wystarczy kliknąć właśnie między innymi właśnie tutaj na Oliwię Jaworską. I to w sumie tyle. To jest bardzo szlachetna, sympatyczna akcja. Let's Playerzy pomagają chorym dzieciom. Ja już wziąłem udział w tej akcji, ale stwierdziłem, że to nie jest wszystko, co mógłbym właśnie dla tych biednych dzieci zrobić, dlatego wskakujcie, linka macie w opisie filmu i po prostu kliknijcie. To wszystko Czego oczekują od was właśnie te chore dzieci, to wszystko, czego oczekuję od was ja, Rojo. To by było na tyle. Jeśli chodzi o weekend, to w, nie będzie mnie w weekend, wyjeżdżam, co nie zmienia faktu, że nagram już dzisiaj coś dla was na jutro w ramach, na zasadzie akonto, jak się to mówi, także jutro w czas rano szykujcie się dwóch materiałów zaraz szybko po sobie i rozkoszujcie się w nim w weekend. Jeśli chodzi o sam weekend, życzę wam sympatycznego weekendu, szczęścia, zdrowia, pomyślności, gwoli ścisłości życzy wam Rojo. Dziękuję serdecznie za uwagę. Czytajcie, odwiedzajcie i klikajcie. Trzymajcie się. Hejos!